Cześć, ja jestem Julka, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na Mid Year Freak Out Book Tag, czyli book tag, który rok temu też się pojawił na moim kanale. Składa się on z 12 pytań i do każdego pytania starałam się dobierać raczej jedną książkę, chyba maksymalnie dwie mam dodane. Żeby to tak, wiecie, poszło w miarę szybko, przyjemnie, także bez zbędnego przedłużania. Pierwsze pytanie brzmi: najlepsza książka przeczytana w pierwszej połowie 2025. Dla mnie to jest książka Kwiaty dla Algernona. Książka absolutnie wyjątkowa, książka, której się nie spodziewałam, że będzie aż tak dobra. Mamy tu opowieść o Charlie Gordonie, który jest człowiekiem upośledzonym umysłowo, ma IQ na bodajże 69 punktów, coś takiego. W każdym razie, no, widać, że po prostu jest gdzieś tam opóźniony, że ciężko mu się gdzieś tam zbiera myśli i tak dalej, więc mamy książkę napisaną z perspektywy jego dzienników. Te pierwsze ogólnie dzienniki są dosyć trudne do przebrnięcia, bo są właśnie napisane tak, jak Charlie myśli, czyli dosłownie bardzo dużo błędów, jakichś ortograficznych, interpunkcyjnych i tak dalej, więc no trochę ciężko jest przez to przebrnąć. No ale właśnie Charlie przez to, że ma tą inteligencję na takim poziomie, to zostaje poddany operacji, która będzie pierwszą operacją taką na człowieku. Wcześniej tylko przeszła ją mysz, właśnie tytułowy Algernon, która ma właśnie podnieść inteligencję, IQ, no i faktycznie ta mysz stała się bardzo mądra. Więc tutaj decydują się przeprowadzić tą operację na Charlie i oczywiście to przechodzi też z sukcesem. Charlie staje się swego rodzaju tak naprawdę geniuszem. W sumie można powiedzieć, że tak naprawdę będzie najmądrzejszym człowiekiem na świecie, ponieważ on bardzo szybko wszystko opanuje, wszystkie języki i tak dalej, więc naprawdę bardzo, bardzo inteligentny będzie. No i później oczywiście nie może być tak kolorowo do końca, więc ta operacja zacznie się cofać, w sensie Charlie po prostu wróci do stanu przed tą operacją. No i tak naprawdę skupiamy się tutaj głównie na tym, jak Charlie na to wszystko reaguje, jak to wpływa na jego życie, jak to, że kiedy staje się geniuszem, zderza się z tą rzeczywistością tak naprawdę, do której nie miał dostępu, mając właśnie 69 punktów IQ. Niestety nadal społeczeństwo go wyklucza, ponieważ kiedy nie miał tej inteligencji takiej, społeczeństwo wykluczało go za to, że jest po prostu głupi. Kiedy tą inteligencję posiadł, no to społeczeństwo wyklucza go dlatego, że się wymądrza, wywyższa i tak dalej, gdzie tak naprawdę nie ma to miejsca, po prostu, no tak Charlie myśli, że tak musi być i tyle, że on po prostu ma tą wiedzę, no to dlaczego ma jej nie używać? No i jakby to jest też logiczne. No i bardzo ciężka książka pod tym względem, pod względem właśnie tego, jak społeczeństwo patrzy na takie osoby, jak ciężko jest dogodzić ludziom i samo życie ogólnie Charlie'ego też było ciężkie, nawet nie chodzi o ludzi z zewnątrz takich, wiecie, obcych, tylko tutaj też rodzina. Bardzo, bardzo przykre było to, co się działo w życiu W sumie w dzieciństwie Charliego bardzo, bardzo ciężko się to czytało. No naprawdę, idzie uronić w sumie łzę na tym, bo takie wstrząsające było to dosyć, więc bardzo, bardzo wartościowa książka. Książka, którą naprawdę każdy powinien przeczytać. Niesie za sobą mnóstwo mądrości i jeżeli się czujecie gotowi na taką książkę, bo to też nie jest łatwa książka, książka bardzo taka uderzająca i zostająca naprawdę na długo w głowie, to naprawdę warto po nią sięgnąć. Kolejne pytanie brzmi: najlepsza kontynuacja przeczytana w 2025 roku. I dla mnie to będzie na pewno Wisteria, czyli trzeci tom Belladonny, ostatni tom. Uważam, że to jest świetne domknięcie serii, choć ten tom dosyć mocno odbiega od dwóch poprzednich, jeżeli chodzi o dynamikę powieści, ale tutaj to jakby nie zabiera radości z tej książki. Tutaj się skupiamy na Blight, czyli na kuzynce Signy, więc Signa tutaj się pojawia, ale to jest tak raczej jako dodatek, co ja też ogólnie bardzo doceniam, że ona się tutaj pojawia, ale tutaj właśnie głównie Blight i to, jak ona już wychodzi za Arisa za mąż i jak z nim musi mieszkać. Więc tak naprawdę nie jest to jakaś książka. My też wiemy tak naprawdę od samego początku, o co w tej książce będzie chodziło, do czego to będzie dążyło. Ja tutaj nie chcę mówić, bo to będzie spoiler do poprzednich dwóch tomów, ale jeżeli czytaliście drugi tom, no to na pewno się domyślicie, o co tutaj chodzi, bo tam w sumie dosyć mocno autorka nam zasugerowała to, co tutaj ma się wydarzyć. Więc tak naprawdę fabuła nie jest jakaś super, raczej tutaj właśnie się skupiamy głównie na życiu właśnie Blight i Arisa i tym, jak oni się zaczynają poznawać. Z tym, że oni oczywiście się nienawidzą od samego początku. Tutaj bardzo dużo jest ciętego języka, czarnego humoru, takich tekstów rzucanych, może niekoniecznie pasujących do tej książki, ale i tak one jakoś tu pasują, w sensie nie powinny pasować, a pasują. Więc naprawdę świetna, ja bardzo się polubiłam z Blight, uważam, że to jest świetna bohaterka, bardzo się cieszę, że dostała swoją jakby książkę. Zakończenie mi się podobało, choć mogło być trochę bardziej dramatyczne moim zdaniem, ale ogólnie było całkiem przyjemne, także super dopełnienie całej serii, bardzo, bardzo będę polecać zawsze tą serię, bo jest świetna. No i kolejną serią, którą udało mi się skończyć w tym roku do tego momentu i która faktycznie tu zasługuje, żeby się znaleźć, będzie Przewodnik po zbrodni według grzecznej dziewczynki. Co prawda trzeci tom był dla mnie najsłabszy i uważam, że ta moralność głównej bohaterki bardzo mocno została zachwiana. To w sumie wywraca tak naprawdę wszystko do góry nogami, jeżeli chodzi o całą powieść, ale jednak tak czy siak było spoko. W sensie trzeci tom był satysfakcjonujący pod tym względem, że on pięknie wszystko dopełnił. W sensie wszystkie wątki, które mamy przez pierwsze dwa tomy, one zostały dopełnione tak naprawdę w tym trzecim tomie, zostały połączone ze sobą. To było bardzo, bardzo satysfakcjonujące i takie po prostu przyjemne, ale jednocześnie główna bohaterka i jej moralność tutaj faktycznie Daje dużo do powiedzenia i dużo takich emocji wzbudza w czytelnikach i we mnie zresztą tak samo, więc pod względem postaci tutaj według mnie regres i to dosyć spory, jeżeli chodzi właśnie o tą główną bohaterkę, aczkolwiek sama powieść super było zakończenie, fajnie się to czytało, uważam, że naprawdę kawał dobrej roboty. Premiera 2025, której jeszcze nie przeczytałam, ale bardzo chcę. I to będzie książka Onyx Storm, a to dlatego, ponieważ aktualnie jestem w trakcie czytania Fourth Wing i jestem po prostu oczarowana, jestem na stronie 151. To jest chyba taka, myślę, książka dla mnie. To jest książka, której ja teraz potrzebowałam, którą będzie mi się świetnie czytało, więc czytam Fourth Wing, później biorę się za Iron Flame i mam zamiar też Onyx Storm przeczytać, więc daję tutaj Onyx Storm, bo w sumie nie mam chyba więcej takich książek, też ja trochę teraz nie śledzę aż tak mocno, to znaczy wiadomo, mi tam się wyświetla na Instagramie te różne premiery i tak dalej, ale ja w tym momencie w tym tak nie siedzę, bo też nie biorę na siebie za bardzo, w sumie nie biorę na siebie współprac aktualnie i tak będzie raczej do końca roku, więc tego tak mocno teraz nie śledzę, więc też nie ma takiej książki, na którą bym jakoś super czekała. To nam w sumie rozwiązuje właśnie czwarte pytanie, ponieważ czwarte pytanie brzmi: najbardziej wyczekiwana premiera drugiej połowy 2025, czyli tak jak wyżej, ja aktualnie właśnie nie śledzę za bardzo tych wszystkich premier i tak dalej, no bo tak samo mówię, no za bardzo nie mam, nie biorę na siebie żadnych współprac, a jednocześnie też chciałabym wyczytywać to, co mam na półkach, to, co gdzieś tam się wyświetla w audiobookach jako nowości, to wiadomo sobie to nadrabiam, ale nie ma chyba takiej książki, na którą bym bardzo czekała. W sumie czekałam na najnowszą książkę Neila Shustermana, ale to sobie kupię, jak będę w Polsce, nie wiem kiedy, ale jak będę, właśnie planuję sobie kupić tą książkę, ale nie żebym jakoś jej super mocno wyczekiwała. Kolejnym pytaniem będzie największe rozczarowanie 2025 i jest to Miasto Piekielne. Jak już widzieliście film z czyszczeniem półek z Legimi ostatni, no to ta książka była no po prostu dramat. To jest tak zła książka, że ja jestem niemal pewna i mam nadzieję, że tak będzie, że nic nie pobije tego, jak ta książka była tragiczna w tym roku. W sensie myślę, że już nie trafię na taką złą książkę. Tutaj nie ma co dużo mówić o fabule, bo sama fabuła dosyć mocno zachęca do książki, ale ja też poświęciłam w sumie chyba z 15 minut takiego dosyć mocnego narzekania w tamtym filmie o czytaniu z Legimi, więc tutaj też nie ma sensu tego powtarzać. Po prostu mamy tutaj opowieść o właśnie mieście piekielnym i tak naprawdę nasza główna bohaterka dostaje możliwość dostania się do miasta piekielnego, które jest w sumie piekłem, no i tam idzie poszukiwać swojej siostry bliźniaczki, która popełniła samobójstwo, ponieważ się dowiaduje, że ona tam jest. No i tak naprawdę fabuła w jakiś sposób w sumie zachęca do przeczytania, mnie w sumie zachęciła, ale samo wykonanie jest absolutnie tragiczne, wszystko tam jest płaskie, bez emocji i tak naprawdę moim największym zarzutem do tej książki jest właśnie ten brak emocji, brak jakichkolwiek takich budowania napięcia, czegokolwiek, co by mi dało, że ta książka jest żywa, że tak powiem. Ona jest po prostu płaska, taka niemiła do czytania, tam się dzieje dużo rzeczy od czapy, dużo rzeczy się dzieje tak, dzieje się, bo się dzieje i nie ma to żadnego najmniejszego sensu, także bardzo, bardzo słaba ta książka była.
Największe zaskoczenie 2025 myślę, że dam tutaj bez serca, ponieważ sięgając po tą książkę, nie spodziewałam się tego, jaka ta książka będzie dobra. Szczerze mówiąc, sięgnęłam po nią po prostu tak o, bez żadnych oczekiwań. Myślałam, że to będzie po prostu dobra rozrywka, dobra taka fantastyka, z tym, że tak jak mówię, raczej nie liczyłam, że to będzie coś powyżej 3 gwiazdek, a jednak się okazało to naprawdę świetne. Dałam 4,5 gwiazdki. Do 5 mi czegoś tam zabrakło, ale generalnie te 4,5 to jest taka mocna ocena. Mamy tutaj retelling Alicji w Krainie Czarów i mimo, że ja Alicji w Krainie Czarów nigdy nie czytałam, tylko oglądałam film, no to tutaj uważam, że faktycznie było to absolutnie świetnie zrobione. Bardzo, bardzo dobry taki, jeżeli chodzi właśnie o gdzieś tam na pierwowzorze się inspirowanie. Mamy tutaj opowieść o głównej bohaterce, która jest markizą, która chciałaby otworzyć swoją piekarnię, ponieważ kocha piec i chciałaby ją otworzyć razem ze swoją taką służącą, taką wiecie, panią dworu, coś w tym stylu. No i co stoi na przeszkodzie? To, że jej rodzice na to się nie zgadzają. Chcą ją wydać za króla, króla, którego ona nie chce jako mieć za męża, w ogóle nie chce wychodzić za mąż na ten moment. No a król to jest taka osoba dosyć specyficzna. Można powiedzieć, że to jest taka osoba, dla której liczy się tylko dobra zabawa, wszelkie jakieś, wiecie, problemy w królestwie i tak dalej są spychane na bok, dobra zabawa, bale i tak dalej, to jest to, co nasz król lubi. Nasza główna bohaterka niekoniecznie popiera to, co właśnie król robi, dlatego nie chce za niego wychodzić. W międzyczasie też poznaje takiego błazna, można powiedzieć, w sensie on robi jako taki, za takiego błazna, no i on jest właśnie z tego świata, z Alicji z Krainy Czarów, no i on ją tam zabiera między innymi do Szalonego Kapelusznika, który też jest tutaj świetnie właśnie przedstawioną postacią, jeżeli chodzi właśnie o Alicję w Krainie Czarów. No i oni tam w sumie taką trochę przygodę przeżyją właśnie w tym świecie. Z tym, że ta przygoda skończy się pewną przepowiednią, dosyć niefajną przepowiednią, która bardzo dużo później namiesza. I to jest tyle, co można powiedzieć tutaj o fabule. To, co mnie w niej najbardziej zaskoczyło, to zakończenie. To jest zakończenie, którego ja często poszukuję w książkach, które sobie bardzo, bardzo cenię w książkach, a jednak jest ono stosunkowo bardzo rzadkie. Ostatnio takie zakończenie czytałam chyba w Rzeźbiarce Krwi, więc tutaj mogę powiedzieć w sumie, że czekam na premierę drugiego tomu Rzeźbiarki Krwi, bo wydaje mi się, że on będzie miał miejsce w lipcu właśnie, ale sobie muszę poczekać, aż właśnie zjadę do Polski albo kupię egzemplarz, albo może właśnie w audio sobie przyswoję. W każdym razie tak, to można tutaj sobie podciągnąć, no ale już wracam właśnie do wątku. Także to zakończenie jest naprawdę świetne. Całą książkę warto przeczytać chociażby dla tego zakończenia, bo jest naprawdę, naprawdę świetne. I co? I no po prostu mnie to zaskoczyło. To mnie tak wzięło z zaskoczenia, że automatycznie ta książka zyskała ode mnie pół gwiazdki więcej, mimo że sama fabuła też była świetna. I może nie brzmi to jakoś ekscytująco, ale te przygody w sumie tej markizy z tym właśnie, z tym chłopakiem, którego ona właśnie spotyka jako tego błazna, nie pamiętam, jak on się nazywał. W każdym razie były fajne i ogólnie cała ta relacja między nimi była naprawdę ciekawa, więc ogólnie świetna książka i jeżeli lubicie retellingi lub nie lubicie, a chcecie się do nich przekonać, albo to jest pierwszy raz wasz z retellingami, to na pewno ta książka będzie idealnym wyborem. Kolejne pytanie brzmi: nowy ulubiony autor, autorka. I u mnie to będzie Freida McFadden, ponieważ w tym roku, jakieś 2 miesiące temu, przeczytałam pierwszą książkę właśnie od Fridy McFadden i jestem absolutnie oczarowana jej stylem. To już na pewno będzie też moja kolejna ulubiona autorka kryminałów, thrillerów. Pierwszą jest oczywiście Ruth Ware, więc tutaj nie ma co dużo mówić. Jestem zaskoczona tym, jak pięknie operuje piórem właśnie pani Freida McFadden, jak te książki są ciekawe i jak od nich się nie da oderwać. Ja często mam problem z tym, że rzadko trafiam na książki, od których dosłownie się nie mogę oderwać. Ja często porzucam książki na przykład w połowie rozdziału i idę coś zrobić, co wiem, że jest takim, kiedyś tak nie miałam, kiedyś na przykład musiałam dokończyć rozdział, a teraz raczej mogę nawet, nie wiem, stronę przed rozdziałem porzucić książkę i sobie pójść na przykład zrobić jedzenie, więc ciężko mi się czasami wkręcić tak dosyć mocno w książki, a tutaj właśnie tak miałam, że nie mogłam się oderwać od tej książki, musiałam ją po prostu skończyć jak najszybciej. Także tutaj jak najbardziej to miejsce jest zasłużone w tej kategorii. Następnie mamy nowy fikcyjny crush. U mnie to jest brak, ja raczej nie mam czegoś takiego, że crushuję jakichś właśnie fikcyjnych bohaterów. Raczej na to aż takiej uwagi nie zwracam. Wiadomo, jak czytam jakieś książki, no to jakieś tam sympatie są wobec bohaterów, ale czy to są jacyś tacy moi mężowie książkowi? Raczej nie, raczej tak nie mam. Dalej mamy nowy ulubiony bohater, bohaterka i tutaj daję Maxa Opokę i to jest bohater książki Cmentarz Osobliwości i też tutaj właśnie dla Cmentarza Osobliwości mam osobną kategorię, więc tutaj nie będę za bardzo teraz mówić, bo to jest kategoria za dwie, w sensie jeszcze jedna i dopiero ta kategoria wpada, więc zaraz o niej, o tej książce opowiem, ale właśnie tutaj się pojawia Max Opoka. Ale w sumie mogę Wam powiedzieć dlaczego. Max Opoka jest postacią bardzo charyzmatyczną, bardzo taką po prostu ciekawą. Jest to taki złodziejaszek, krętacz z miasta, w którym w sumie musiał sobie tak radzić, żeby przeżyć, jakkolwiek to brzmi. No i później staje się nagle dziedzicem, więc jego życie zostaje wywalone do góry nogami totalnie. I tak jak jego życie zostaje wyrzucone do góry nogami totalnie po prostu. I tak jak wcześniej nie szanował za bardzo nikogo poza samym sobą, mógł każdego podłożyć, żeby tylko sobie uratować gdzieś tam 4 litery, tak tutaj zmienia się o 180 stopni i tak naprawdę jego ludzie stają się dla niego bardzo ważni, jego dusze, więc bardzo doceniam tą przemianę tego bohatera i bardzo go lubię za jego charakter po prostu, bo jednak mimo tej zmiany jego jakby życia, wszystkiego w sumie w jego życiu i też jego nastawienia do życia, do ludzi i tak dalej, no to jednak gdzieś tam zostały mu te takie, powiedzmy, niektóre nie do końca moralne rzeczy z tego przestępczego życia, ale jednocześnie wprowadza je w życie w taki właśnie moralny sposób, więc bardzo, bardzo polubiłam tego bohatera właśnie za to. Później mamy książkę, przez którą płakałam. Jak wiecie, ja na książkach nie płaczę. No, w sumie praktycznie nigdy nie płaczę, chyba mi się jeszcze nie zdarzyło, żebym na jakiejś książce jakoś super płakała. Ale wypisałam sobie tutaj dwie książki, które gdzieś tam takie wzruszenie we mnie gdzieś wywołały. Jest to książka Zbieracze borówek, książka opowiadająca o Indianach, którzy właśnie zbierając borówki zarabiali sobie na życie. No i skupiamy się głównie na jednej rodzinie, która straci córkę, w sensie córka zostaje zaginiona, w sensie po prostu jej nagle znika. I w tym samym roku zresztą też ginie jeden z synów, zostaje pobity na śmierć. No i tak naprawdę poznajemy tą perspektywę tej rodziny, kiedy oni szukają cały czas tej córki, a druga perspektywa to tej córki, kiedy my wiemy, co się z nią stało, że ona została porwana. To też nie jest żaden spoiler, bo to od samego początku wiemy, została porwana, no i ona żyje z nową rodziną, z tym, że ona nie wie oczywiście, że jest porwana, ale od samego początku się tego domyśla, no bo widzi, że po prostu inaczej wygląda niż jej rodzice. No i tak naprawdę ona później też zaczyna szukać tej rodziny, no i ta rodzina też jej szuka i w sumie skupiamy się tutaj zarówno na jej życiu, na tym, jak wyglądało to życie, jak później szuka tej rodziny, no i tutaj na rodzinie, której też poznajemy życie w sumie członków, poszczególnych członków tej rodziny, jak ich życie wyglądało właśnie do tego momentu, kiedy ta nasza główna bohaterka urosła, w sensie stała się dorosła, no to też poznajemy to życie, jak to wyglądało przed tym wszystkim. Bardzo ciekawa książka, bardzo wzruszająca książka, książka dająca dużo do myślenia, naprawdę warta poznania. Myślę, że ten tytuł nie jest jakiś super popularny, przynajmniej ja o nim zbyt często nie słyszałam, a naprawdę, naprawdę warto przeczytać tę książkę. Ta książka też dosyć była dla mnie taka zaskakująca pod tym względem. A druga książka to Człowiek, który był mną. Książka, która sprawiła, że bardzo długo nie mogłam się po niej pozbierać. W sensie mamy tutaj opowieść o mężczyźnie, który miał takie w sumie dobre życie, prowadził, z tym, że jego żona gdzieś tam jakieś miała, powiedzmy, umizgi do pastora, ale generalnie raczej wiódł takie szczęśliwe życie, kochał bardzo tą żonę, czuł się też przez nią kochany, mimo że my od początku widzimy, że z tą żoną coś no nie do końca jest wszystko okej. W każdym razie w pewnym momencie spadnie z konia i przez to uszkodzi sobie mózg. Do tego stopnia, że po prostu trochę cofnie się w rozwoju. No i żona nie będzie chciała się nim zajmować, więc on będzie się tułał od szpitala do szpitala, od ośrodka do ośrodka i tak naprawdę jego życie będzie tak wyglądało. To, co jest najsmutniejsze w tej książce, to to, że to teoretycznie może trafić na każdego z nas i to daje bardzo dużo myślenia, bo to jest To jest ten typ książki, która nam uświadamia, jak powinniśmy każdy dzień traktować jako ten ostatni tak naprawdę. I co uderza w tej książce najbardziej, to to, że ten nasz główny bohater chciał faktycznie być tylko kochanym. I to było tylko jego jedno, jedyne wymaganie do życia. I być może to nie jest, możemy pomyśleć, że to nie jest wymaganie jakieś wygórowane, no bo każdy z nas ma tak naprawdę gdzieś kogoś, kto nas kocha. A tutaj miał bardzo trudne dzieciństwo. W dzieciństwie stracił brata bliźniaka. No i to też wpłynęło gdzieś tam właśnie na jego dzieciństwo, bo on ciągle był postrzegany jako taki, wiecie, ten, co przeżył i ten, co może nie powinien przeżyć. Bardzo ciężkie miał dzieciństwo, później ciężko mu było w sumie żyć z tą żoną, bo jednak myślał, że ma dobre życie, a ono nie do końca było takie dobre. Później ten wypadek i to tułanie się w sumie po tych ośrodkach. My też poznajemy cały czas myśli tego głównego bohatera i no jest to takie dosyć smutne, tym bardziej, że na koniec mamy taką scenę, kiedy nasz główny bohater spotyka się w końcu, po latach, spotyka się ze swoją córką i tak naprawdę dla niego to było coś, na co czekał całe życie, można powiedzieć. W sensie to było dla niego takie katarzis jego życia, a ta córka potraktowała to tak, jest to jest, trzeba odbębnić. Bardzo, bardzo smutne. On się tak cieszył, a no ta córka w sumie, w sensie on tego nie widział, że ta córka tak, wiecie, niechętnie siedzi na tym spotkaniu, ale jednak my się, no widzimy to jako z boku osoby, więc bardzo, bardzo smutna książka, bardzo dająca dużo też do myślenia. Myślę, że też tytuł warty przeczytania, bardzo krótka książka, więc nic tylko czytać. Ostatnie pytanie brzmi: książka, która sprawiła, że byłam szczęśliwa. I właśnie tutaj trafiamy na książkę, gdzie jest Max Opoka, czyli Cmentarz Osobliwości. Książka, którą przeczytałam kilka dni temu i to jest książka naprawdę zaskakująca, ponieważ ja się też nie spodziewałam, że to będzie tak dobre. Ja bym to w sumie dorównała trochę do Dożywocia. Uważam, że to jest podobny klimat, ponieważ mamy tutaj Maxa Opokę, który jest właśnie, tak jak już wspominałam, takim rzezimieszkiem, takim kurierem kasty, czyli takiego gangu. No i on tam w sumie okrada szefa, ucieka przed tym szefem, no i nagle się dowiaduje, że jest spadkobiercą, jest dziedzicem pewnego dworku lawendowego. No i tam przychodzi do niego właśnie notariusz, podpisują papiery i tak dalej, to jest w sumie pakt krwi. No i oni jadą tam. No i na miejscu się okazuje, że do tego dworku należy cmentarz, cmentarz osobliwości. Co jest w tym takiego wyjątkowego i czego nikt nie chciałby na pewno mieć, to to, że tam mieszkają dusze. Dusze, które mogą dosłownie pozabijać wszystkich. Dusze bardzo indywidualne, każda się czymś innym wyróżnia, każda ma inny sposób jakby życia, można powiedzieć, życia po życiu. No i tak naprawdę trzeba cmentarza pilnować, żeby te dusze się nie wydostały na zewnątrz, nie pozabijały gdzieś tam ludzi z miasteczka na przykład, żeby nikt na ten cmentarz też nie wszedł, więc trzeba tam wszystkiego bardzo mocno pilnować. A jednocześnie codziennie ryzykować swoim własnym życiem, bo te dusze nas też mogą zabić.
Więc Max przyjeżdża na miejsce, okazuje się, że tam ma oczywiście też służbę i tak dalej. No i to, że każdy dziedzic za długo nie pożył tak naprawdę w tym dworku. Więc tutaj no Max się spotyka z nową rzeczywistością, można powiedzieć, z nowymi ludźmi. Na początku knuje, jak to zrobić, żeby w sumie się z tego wymiksować, uciec, jak najwięcej na tym zarobić. No ale później, kiedy poznaje właśnie ten cały świat, świat właśnie lawendowego dworku, świat swojego cmentarza, no to gdzieś tam zawiązuje się więź między nim a jego ludźmi, jego duszami, no i tak naprawdę oddaje całego siebie właśnie tej sprawie. No i tam oczywiście lawendowy dworek się boryka z pewnymi problemami, problemami głównie ze względów jakichś tam prawnych, ze względów państwowych można powiedzieć, no bo te cmentarze osobliwości są dosyć niewygodne. No i Max w sumie musi się z nimi tak naprawdę zmierzyć. Więc o tym jest ta książka. Jest bardzo ciekawa, jest dużo takiego też ciętego języka, czarnego humoru, dużo akcji. Jest to też książka poniekąd brutalna, ponieważ mamy tam faktycznie sporo brutalnych scen, jeżeli chodzi o ten cmentarz, więc to też trzeba mieć na uwadze. Ale generalnie ja bym to nawet podpięła trochę do cozy fantasy, mimo tej brutalności, bo jest to książka taka bardzo przyjemna do poczytania, mimo właśnie tego, co się tam dzieje, tych takich przemocowych bardziej rzeczy. Także też bardzo Wam polecam, jeżeli podobało Wam się Dożywocie, to koniecznie sięgnijcie po tą książkę, bo prawdopodobnie też Wam się może spodobać. No już ostatnie pytanie, książka, którą chcę przeczytać w 2025 roku i u mnie będzie, wybrałam sobie tylko jedną książkę, którą na pewno chciałabym już w tym roku przeczytać, będzie to Nieśmiertelne życie Henrietty Lacks. Bardzo, bardzo długo się zbieram już po tą książkę. Nawet nie zliczę, ile razy ją dawałam do różnych TBR-ów, ale naprawdę, naprawdę chciałabym w końcu tą książkę przeczytać. Jest to książka o kobiecie, to jest też w sumie swego rodzaju reportaż, bo to jest prawdziwa historia o kobiecie, której pobrali komórki nowotworowe bez jej zgody. Komórki te nigdy nie obumarły i to dało początek rewolucji w medycynie i wielomilionowej fortunie. Więc tak naprawdę komórki tej kobiety zostały wykorzystane bez jej zgody, bez jej wiedzy, a zarobiły mnóstwo pieniędzy, gdzie oczywiście nasza główna bohaterka właśnie tej książki nic nie zarobiła. Także wydaje się bardzo ciekawa książka, bardzo taka ważna i warta przeczytania, więc na pewno chciałabym ją przeczytać i więcej tu nie daję, bo to jest bez sensu, żeby tutaj dawać nie wiadomo ile książek, a faktycznie tą naprawdę już bardzo, bardzo dawno chciałabym przeczytać. Także to już by było wszystko w tym filmie. Dajcie mi znać w komentarzu, jakie Wy byście dopasowali książki do poszczególnych kategorii. No i mam nadzieję, że film Wam się podobał i widzimy się w następnym. Cześć!